Hej, hej, e, witaj na kanale Emocje na sto dwa. E, słuchaj, no w sumie dawno mnie nie było. Wiem, że tu jest paru subskrybentów, nie wiem, czy ktoś jeszcze w ogóle ogląda to, mm, ale jak ogląda i oglądałeś, czy, czy jakoś tam zaglądałeś systematycznie, no to przepraszam, że tak nagle zniknęłam. Czemu zniknęłam? Zniknęłam w sumie z kilku powodów. Jakoś tak potrzebowałam złapać się oddech, potrzebowałam trochę się zresetować. E, z tego powodu, że troszkę sobie tam choruję na różne schorzenia i potrzebowałam to sobie po prostu ogarnąć i poukładać. No ale i z drugiej też strony dostawałam różnego rodzaju, e, hejty. Już nawet nie takie, mm, nawet pisane gdzieś tam po prostu w komentarzach to usuwałam, ale takie hejty, e, na przykład es em esem i gdzieś tam w którymś momencie po prostu zwątpiłam, czy no, nie wiem, czy w ogóle warto robić to, co robię, czy, czy w ogóle to ma jakikolwiek sens. No i z drugiej strony, że no w sumie jak sobie z tym radzić, nie, psychicznie, no bo to jednak kurczę, no to jednak kurczę boli, nie? Człowiek coś tam sobie robi um, i wydaje mu się, że, że niesie jakąś wartość, a, a spotyka się no, z jakby z, z przykrymi bardzo słowami, tak? Więc jakby po prostu przez chwilę zwątpiłam, w ogóle się zastanawiałam, czy, czy wracać do tego, czy może w ogóle mm, w jakiś inny sposób, czy może w ogóle stworzyć kolejny kanał, coś innego, w jakiś inny sposób. No, tak bardzo dużo myślałam. Przez ten czas bardzo dużo się też szkoliłam, różne kursy, książki oczywiście też, tak, rozmowy gdzieś tam z ludźmi, wiadomo. Natomiast y, usłyszałam takie fajne zdanie, że jeżeli po prostu lubię to, co robię, a, a bardzo lubię te filmiki właśnie sobie nagrywać, no to żebym to po prostu robiła dla siebie, że w sumie tego nikt nie musi widzieć. I w sumie sobie pomyślałam, no przecież od tego zaczęłam, nie? No bo tak naprawdę na Facebooku grupę, którą założyłam i te wszystkie sposoby, w ogóle konto, które założyłam na, na, na Facebooku, co prawda po... E, no założyłam je, no bo tam straciłam poprzednie konto. Mm, I jakiś taki pomysł mi po prostu wpadł do głowy, że skoro straciłam konto, o, może zacznę, kurczę, coś, coś innego. I taką miałam potrzebę, ponieważ byłam w głębokim stresie, to szukałam różnego rodzaju sposobów na, na przetrwanie, na emocje takie związane z lękiem, strachem, ze smutkiem, czy wręcz jakąś tam depresją, czy z jakąś taką niemocą po prostu, stresem, bardzo, bardzo głębokim po prostu stresem. I, i chciałam się tymi sposobami po prostu podzielić, a później pomyślałam, że chciałabym to zrobić też na YouTubie, natomiast nie znam się tam jakoś specjalnie na technologii, więc robiłam to no, tak jak, tak jak umiałam, tak jak gdzieś tam uważałam.
No i spotkało się to z takim, a nie innym komentarzem. No, mniejsza o to. Znaczy były też pozytywne oczywiście komentarze, nie? No to fajnie. Ktoś mi tam wysłał informację na Facebooka, że robię fajną rzecz. Natomiast no, zaczęłam mieć po prostu wątpliwości. Ale stwierdziłam, że w sumie skoro lubię to robić, tak jak powiedziałam, to że po prostu będę to robić. Jeżeli się znajdzie ktoś, kto, komu po prostu te filmiki będą się podobać, czy będzie czuć w nich jakąkolwiek wartość, no to po prostu będzie zaglądał, nie? A jak nie, no to nie. Jest tyle, tyle innych różnych kanałów gdzieś tam rozwojowych, więc okej. Okay. Ja to chyba bardziej będę po prostu dla siebie, nie? Dla siebie. Czuję taką potrzebę, chcę to robić, więc po prostu będę to robić w takiej formie, e, jakiej uważam w danym momencie za, za okej dla siebie. E, myślę, że będą to takie filmiki, które mi się przydadzą w chwilach właśnie jakiegoś tam kryzysu, bo tak jak na Facebooka sobie zaglądam czasami właśnie jak mam jakiś trudniejszy moment i sobie korzystam z tego po prostu. E, tak samo jak podsyłam na przykład swoim bliskim, tak, jeżeli wiem, że mają jakiś trudniejszy okres, no to też jakby czerpię z tego i, i chciałabym, żeby te filmiki też właśnie były tak dla bliskich, jak i, jak i dla mnie. Jeśli komuś jeszcze fajnie posłużą, no to super. No dobra, <laughs> więc wracam z takim filmikiem na temat właśnie tutaj właściwie to sobie tak bazgrze. No tak, no bo to też jest właśnie tak, że stwierdziłam sobie, że najlepiej mi się myśli i najlepiej mi się w ogóle robi różne rzeczy, kiedy sobie rysuję, kiedy sobie piszę, więc bardzo dużo piszę, mam bardzo dużo różnego rodzaju zeszytów e, takich rozwojowych i bardzo dużo rysuję. Rysuję tak właściwie jakieś tam sobie linie i z tych linii e, no tak naprawdę o, coś tam sobie później powstaje, nie? Jakieś tam, no naprawdę różne rzeczy sobie rysuję, no, różne rzeczy wychodzą, czasami nic nie wychodzi, albo wychodzi coś, co po prostu mm, ja jakoś tam czuję, nie? Więc y, rysowanie też jest fajną sprawą. Dobra, no w każdym bądź razie e, chciałam zwrócić z takim filmikiem o zmianie. Ja tutaj sobie rozpisałam bardzo dużo rzeczy. Nie będę Ci czytać tego wszystkiego, jeżeli masz chęć, możesz sobie po prostu to zatrzymać i, i sobie po prostu spróbować rozczytać. Ewentualnie jak są jakieś <laughs> pytania, mogę po prostu w komentarzu tam coś przybliżyć. Natomiast główne takie przesłanie jest, że zmiana W sumie jest czymś bardzo ważnym. Ja ciągle w życiu coś zmieniam i uważam, że zmiana to jest taka po prostu możliwość zarządzania kim się jest, nie? I to może być zarówno zmiana mentalna, to może być zmiana duchowa, to może być zmiana fizyczna, tak? Czyli fizyczna to może być ciało, to może być zdrowie, to mogą być różnego rodzaju sposoby, tak? Czyli na przykład gdzieś mam jakiś, wyznaczam sobie na przykład jeden cel, kiedy mam za dużo na głowie, nie? To koncentruję się na tym, żeby mieć jeden cel. Jeżeli mam mnóstwo myśli, to myślę o tym, żeby te myśli były jak chmury na niebie. Jest to pewnego rodzaju interpretacja, tak? Że myśli to po prostu nie są fakty, to są tylko myśli i można z nimi zrobić różne rzeczy, w różny sposób można je zwizualizować. Zmiany można dokonać wtedy, kiedy jest się tu i teraz. Na przykład jeżeli potrzebuję na chwilę się oderwać, bo jestem w jakiejś tam rutynie, wystarczy spojrzeć po prostu za okno, w którym gdzie świeci słońce, skoncentrować się na, na liściu, no, przez jedną minutę, nie? Czy w myślach zrobić sobie taki stop na przykład, nie? Więc w zależności od tego, <clears throat> w jakim kierunku te myśli płyną i nad czym się właściwie koncentrujemy. Zdrowie to jest taki temat, z którym ja ciągle gdzieś tam <laughs> walczę chyba. <laughs> Jeszcze chyba nie doszłam do takiego pułapu, w którym mogłabym powiedzieć, że sobie wypracowałam super zdrowe nawyki, aczkolwiek wciąż próbuję z mniejszymi, z mniejszym i większym skutkiem, ale naprawdę wciąż się staram. Więc dieta, myślę, że to jest coś, co jest chyba każdemu bliskie. Czy też sport, nie? Tam jakaś, jakaś waga, czy jakiś wygląd. Przekonania, zmiana przekonań. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ przekonania to jest coś, <clears throat> co bardzo kieruje naszym życiem, bym powiedziała. Można je zmienić poprzez różnego rodzaju pytania. Pytania na przykład oparte na, na faktach, czyli jakby koncentrujemy się na tych myślach i teraz w stosunku do tych myśli, które nam przeszkadzają, pytamy siebie o fakty. Pytamy, czy to, co, to, co myślimy, to, co robimy, te przekonania, jak wpływają na nasze zachowanie, czy to chroni nasze zdrowie, czy nam pomaga osiągnąć cel. Czy przez nie wpadamy w różnego rodzaju konflikty, czy raczej pomagają nam z tych konfliktów wychodzić, czy dobrze się z tym czujemy, co myślimy, co robimy. <clears throat> No i ustalić sobie jakieś rozwiązania, nie jakieś małe kroki. Więc tak naprawdę Takie, jakie myśli, no to takie, takie są też przekonania. Więc dobrze jest znaleźć sobie na przykład y, trzy dowody na to, że to, co się myśli, to, co się robi, jest faktycznie okej, faktycznie nam pomaga. Co jeszcze takiego mogłabym Ci tutaj tak na szybko... No, na przykład duchowa zmiana, tak? No to duchowa zmiana, ja myślę, że każda zmiana przede wszystkim na, polega na obserwacji. Myślę, że nie tylko duchowa, ale i w ogóle i mentalna, i wszelkie sposoby. Wszystko tak naprawdę polega na obserwacji, bo jeżeli wprowadzamy jakieś działanie w czyn, no to później obserwujemy, tak? Czy to działa, czy to nie działa, jak to działa, co mi to powoduje, co mi to daje. Bardzo fajnie wtedy sprawdza się milczenie, sprawdza się cisza, sprawdza się medytacja, akceptacja, sieć wsparcia, rodzina, przyjaciele, społeczność, czy miłość po prostu, tak? Miłość i, tam, i sens, i spokój, bo to jest coś, co po prostu <clears throat> w spokoju, uważam, że w spokoju i w ciszy naprawdę najwięcej się dokonuje zmian. Tak, w spokoju i ciszy, spokój i cisza niosą najwięcej zmian. To w ciszy i w spokoju e, powstają takie... Kurczę, w sumie nie wiem nawet, jak to ubrać w słowa. <laughs> No, ale jest to naprawdę ważne. Myślę, że warto poświęcić, warto w ogóle poświęcić czas na to, żeby ten spokój i żeby tą ciszę, ciszę znaleźć, że może być ona właśnie znajdowana poprzez, y, poprzez medytację, czy poprzez modlitwę, y, czy poprzez innego rodzaju sposoby wyciszania się. Fajnie jest sobie robić też taką listę rzeczy, które dobrze na mnie wpływają, bo są to takie koła ratunkowe, czyli to mogą być na przykład porządki na półkach, rysowanie, hobby, sport, właśnie medytacja, spacer, robienie jakichś gniotków, kakao, może rozmowa ze specjalistą, czy napicie się szklanki wody, prowadzenie różnego rodzaju pamiętników, dzienników, właśnie to ja ciągle robię, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Dzienniki opisujące sytuacje, myśli, zachowania. Warto sobie to później jakoś interpretować, obserwować, się zastanawiać, a jak inaczej mogłem czy mogłam zareagować. Opóźnianie reakcji na bodźce, nie? Czyli na przykład bodziec, przerwa i reakcja, czyli to jest też taka auto, autorefleksja, autorefleksja nad tym, jak oceniamy, <clears throat> albo jak inni nas oceniają, nie? Jakieś uczucia, pragnienia, nad tym, co zależy ode mnie, a, a co ode mnie nie zależy, na co nie mam tak naprawdę zupełnie wpływu.
Myślę, że cała zmiana to też dotyczy tego, że jeżeli zadajemy sobie przerażające pytania, to otrzymujemy po prostu przerażające odpowiedzi. Więc trzeba zmienić przede wszystkim pytania, które są w tym naszym umyśle. Mm, Okej, bo to już bardzo długi ten filmik się robi, więc to tak, to tak pokrótce na temat zmian miałam potrzebę tutaj opowiedzenia. <clears throat> Sama jestem w trakcie właśnie jakiejś tam zmiany i, i, i metamorfozy, jakiegoś takiego podejścia mentalnego do, do tego, co robię ogólnie w życiu, czym się zajmuję, gdzie jestem, <laughs> co się ze mną dzieje, dlaczego moje zdrowie wygląda jak wygląda. Yy, jakieś przetwarzania tam rodowych pętli i takie tam różne podobne rzeczy. Więc yy, okej, to na dzisiaj tyle. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy będę nagrywać filmiki regularnie. Istnieje możliwość, że, że niekoniecznie. Natomiast yy, jak na razie myślę, że to będą właśnie w takiej formie, że będę sobie rysować, czy będę pisać, czy będę przedstawiać to, co właśnie <clears throat> napisałam, jakieś wnioski, do których doszłam i które być może okażą się gdzieś tam na drodze po prostu ważne. Więc jeśli oglądasz, trzymaj się ciepło, wszystkiego dobrego, miej się dobrze i do następnego razu. Hej, pa pa!